Dzień dobry Wam wszystkim, siema, cześć, witajcie dzisiaj. Nowość, która już kiedyś się pojawiała, ale takie nagrywanie czyste z telefonu, specjalnie dla Was, z tego, co się u mnie aktualnie dzieje. Dzisiaj mamy piątek, jest dwudziestego drugiego września, czyli rozpoczęcie roku, można by było powiedzieć, czyli całkiem, całkiem fajnie, całkiem, całkiem znośnie. Eee, I ja lecę na swoją robotkę. Co się u mnie dzieje? Moi drodzy, od właściwie maja, od początku maja, jak dobrze wiecie, e, przestałem jeździć. Przestałem jeździć w wiadomym celu, mianowicie zacząłem, e, rozpocząłem sezon fotograficzny, bo ja fotografuję i nagrywam śluby przede wszystkim, do tego jeszcze oczywiście chrzty i innego rodzaju reportaże, czasami jakieś reklamy, czasami jakieś teledyski, czasami jakieś takie rzeczy, ale przede wszystkim, przede wszystkim śluby i chrzty. Więc od początku maja zacząłem właśnie to robić. Teraz, dzisiaj konkretnie jadę właśnie na jeden z kolejnych ślubów, ale sezon powolutku zaczyna się kończyć. Momencik. Sezon zaczyna się kończyć, bo właściwie ostatnie zlecenia są w październiku, początek listopada, właściwie już nie, czyli ostatni, ostatni weekend października to jest jeszcze jakiś tam ślub, a potem już jest u mnie wolne, czyli listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień. sześć miesięcy. sześć miesięcy to jest okres, w którym też mam zlecenia, pojawiają się oczywiście tam jedno, dwa zlecenia w miesiącu, ale to już nie ma takiego ciśnienia, to już wszystko raczej na spokojnie się odbywa i jestem w stanie mm, zająć się czymś innym, zająć się czymś innym, czyli znaleźć sobie jakąś pracę na etat, bądź coś kreować u siebie. I tutaj właśnie e, jestem taki troszkę rozbity, bo mam na to wszystko dwa pomysły. Jeden z pomysłów to, tak jak się zapewne domyślacie, mam oczywiście uprawnienia, mogę sobie dalej jeździć, więc wrócenie za kółko, to jest jedna z opcji e, e, dużego auta. Nawet już jakieś punkty pospadały, więc teraz będę miał zero, można śmiało szaleć. E, druga z opcji to jest kreowanie dalej w mediach. Tam e, jak dobrze do tego przycisnąć, to, to też powinno się stykać. No i tak się borykam z decyzją e, i nie wiem, ale gdybym podjął decyzję związaną z transportem, to mam dwa takie główne punkty, które, nad którymi się zastanawiam i to jest pytanie też do Was, jak Wy byście do tego podeszli, co polecacie, jak, jak według Was można by było to najlepiej rozwiązać. Pierwszy z punktów jest taki, że bardzo chciałbym nagrywać, w sensie chciałbym, jak wrócę do ciężarówki, to typowo każdy dzień vloga puszczać jakiegoś, nie live'y, bo te live'y to takie trochę leniuchowe tematy są, wolałbym nagrywać materiały, je montować, więc to na pewno chciałbym robić. I zastanawiam się w związku z tym, czy wracać z powrotem tam, gdzie byłem. Ja jeździłem na kontenerach, jak dobrze niektórzy z Was wiedzą, więc pytanie, czy wracać na kontenery, Czy może poszukać czegoś innego sobie, żeby coś ciekawego zobaczyć. Nie chciałbym za bardzo jeździć na międzynarodówce, ale kto wie, kto wie, może jakieś kraje, w których jeszcze mnie nie było. Jeżeli macie jakąś opcję, propozycję na pół roku, wy coś ciekawego macie, jakieś miejsce u Was w firmie i można by było coś ciekawego nagrać, fajne widoki czy, czy fajny system pracy, to jak najbardziej dawajcie znać. Mi zależy przede wszystkim na tym, żeby coś się działo. E, tak jak jeździłem na puchach właśnie ostatnio, to była mega wygodna robota, tak wygodnej roboty jeszcze nie miałem, jest po pro-, była po prostu gładziutko, wszystko szło super, to była naprawdę dla mnie idealna robota, ale nic się na tej robocie nie działo, w sensie nie mogłem wam pokazywać fajnych załadunków, fajnych rozładunków, bo to były albo porty, albo rozładunki, to tam do pana z dzisiaj się jechało na podwórko i tak oni sami zdejmowali, więc tutaj nie było nic ciekawego, nic ciekawego się nie działo. E, więc jeżeli miałbym na kolejne pół roku iść, to chciałbym, żeby coś fajnego związanego z tym transportem się działo, więc jak najbardziej, jeżeli macie jakieś fajne tematy, e, to piszcie, takie, gdzie tam można by było się zaczepić, nawet z myślą taką, że to będzie na YouTubie, e, pod tym względem. A drugi aspekt, który nie do końca mi pasuje, związany właśnie z transportem, jest taki, że kurde, te przepisy takie fajne zrobili, że tylko się pochlastać tępą żyletką. E, zakaz wyprzedzania na eskach i autostradach. No, przepraszam Was bardzo, ale dla mnie to, to już jest taki policzek, w sensie to już nawet nie chodzi o sam policzek, że, że coś złego dla, specjalnie dla kierowców, tylko kurde, no ja akurat jak, zaczę, jak wprowadzili ten przepis, to ja przestałem jeździć. Ja przestałem jeździć em, w, na początku maja, właściwie chyba nie, w maju jeszcze jeździłem. E, kwiecień, no tak, w maju jeszcze jeździłem. E, I właściwie mnie ten przepis minął. Ale teraz jak słucham kierowców, albo nawet sobie wyobrażam, bo sam pamiętam przecież jak się jeździło po autostradach, no wiem jak to wygląda. I trafi się jakiś Speedy Gonzales jadący siedemdziesiąt na godzinę, a jeżdżą tacy, mimo tego zakazu, mimo zmiany teraz tego wszystkiego, co się, co się aktualnie dzieje na drogach, no to chciał, nie chciał, pojawia się problem z wyprzedzaniem. No i jedzie siedemdziesiąt na godzinę i to nawet nie chodzi o to, że zwalnia siedemdziesiąt na godzinę, bo o tym, o tym większość ludzi, którzy jeżdżą osobówkami, sobie nie zdaje sprawy. To nie jest tak, że ustawi, że jedzie pierwszy siedemdziesiąt na godzinę, jest zakaz wyprzedzania i jedzie się siedemdziesiąt na godzinę. Nie, to jest ciągłe zwalnianie, przyspieszanie, nawet na e, odległościówkach ciężko się jeździ, na tym systemie pilnującym odległości, bo, bo ten samochód pod górkę, wiecie, wrzuci na luz, z górki tam będzie puszczał, ale tu ktoś hamuje, ale ktoś spuch pod górę, bardzo ciężko w związku z tym się jedzie. Na początku jak nie było tych zakazów, to się po prostu wyprzedzało kogoś takiego i było z głowy. No teraz nie jest to takie proste, więc to jest kolejny problem. Ja się bardzo cieszyłem, jak jeździłem na kontenerach po kraju, bo było dużo autostrad, były te autostrady, proszę ja Was, fajne, w sensie jak jeździłem na puchach, to albo północ, południe, jedynka, siódemka, czasami czwórka, czasami kawałek dwójką. Ogólnie bardzo fajnie przelatywało się autostradami. No teraz niestety to zepsuli. Dalej można jechać fajnie, ale Myślę, że to już nie jest to. Um, więc e, z tym się borykam. Zastanawiam się, jak do tego podejść. Może jakaś wywrotka, może jakiś gabaryt, może jakaś międzynarodowa dalsza, e, a może wcale nie. Więc, e, więc tutaj jest taki, taka kwestia do rozpatrzenia, do przemyślenia. E, myślałem też niezwiązanego z transportem. To też kolejne pytanie. Liczę na komentarze. No, cała sekcja komentarzy jest wasza. Piszcie śmiało, co tym myślicie. Myślałem też e, e, nagrywać coś związanego z tym, co aktualnie robię, czyli foto, wideo. E, dużo o sprzęcie, dużo o nowościach, dużo o starościach, dużo o tym, co warto, co nie warto. E, czy ta branża jest ciekawa. To jest zupełnie inna branża, niezwiązana z transportem, ale ciekawa branża, więc może, może tutaj coś powiem. E, na takie rzeczy zapraszam na drugi kanał, ale jeszcze nie wiem, czy będę chciał. Jak na razie to publikuję tylko materiały dla klientów, e, tych, co chcą, żeby były publikowane, na Kempa Studio, tak się nazywa kanał na YouTubie. No i nie wiem, nie wiem, cały czas się zastanawiam. Sporo sprzętu przewaliłem w ciągu tego roku, więc technologicznie mogę dużo opowiadać o różnego rodzaju obiektywach czy aparatach, aczkolwiek tylko kilku marek. No i co? No i, no i tak to wygląda, nie? Więc moi drodzy, podsumowując, z dnia dwudziestego drugiego września Łukasz się pojawił po czterech miesiącach, czy pięciu właściwie prawie, by-, niebycia na internecie, na YouTubie. Borykam się z dwoma zagadnieniami. Pierwsze to czy, właściwie z trzema. Pierwsze to czy publikować coś na drugim kanale związanego z fotografią, czy ktoś by z Was był zainteresowany czymś takim. Druga sprawa to czy wracać w ogóle na ciężarówki w okresie zimowym. Jeżeli wracać, to na jakie? Jeżeli macie podpowiedzi albo kierunki jakieś fajne, które można by było obrać. Ja jestem z, centra-, z centralnej Polski, właściwie to z mazowieckiego, tego bardziej północnego, e, północno-wschodniego rejonu, więc no, mazowieckiego, e, Makowa dokładnie, więc tutaj w tych e, rejonach, jeżeli ktoś z Was ma jakiś ciekawy pomysł, to śmiało piszcie. Ja bardzo chętnie pojeżdżę poniedziałek, piątek, ba jeszcze chętniej pojeżdżę poniedziałek i po-, poniedziałek wieczorem w domu. E, nawet po sześć godzin mogę jeździć za niższe kwoty, to też mi nie będzie przeszkadzało, w sensie za niższe, no ja rozumiem, że jak się codziennie wraca, to po prostu jest inna stawka. Mogę też za wyższe jeździć, ale więc rozumiecie, o co mi chodzi, że, że to nie musi już być taki duży transport, bo aż tak bardzo mi na hajsie nie zależy pod tym względem. No nie ukrywam, że im więcej, tym lepiej, ale, ale to nie jest mój główny priorytet. Zależałoby mi na tym, żeby było coś ciekawego, coś ciekawego się działo, o czymś ciekawym można by było poopowiadać. A i jeszcze jedna rzecz skoczyła. I to też kolejna zagadka, bo zacząłem się zastanawiać nad contentem e, komentarzy, czyli wszystkie te nowości, przepisy i tak dalej, żeby po prostu postawić mikrofon i o tym pogadać, bo ja gadać lubię, bo ja gaduła jestem. Więc tak wygląda dzisiejszy materiał, który nagrałem bez cięć, jak zwykle ostatnio, e, zwykłej gaduchy. Jak widzicie, moje gadanie się rozwija cały czas, ja jestem straszny trajkot. Mm. No i być może takie materiały się będą pojawiać, no bo tych wyjazdów takich jak teraz mam półtorej godziny do klienta, więc, więc e, jadę, nic nie robię, mogę takie, takie materiały nagrywać. Mm.
No nie wiem, dużo pytań, dużo pytań. Ja jestem ciekaw Waszych opinii na ten temat, czy stęskniliście się w ogóle za mną. E, ja nawet na sekcję komentarzy nie zaglądałem za często, więc e, dużo tych komentarzy pojawiało się bez... O, pan drzwi otwiera, pani, e, bez odpowiedzi. Być może to się teraz zmieni. Dobra, to by było na dzisiaj na tyle. Pogadałem Wam troszeczkę. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Ja na pewno tak. Fajnie jest z Wami się spotkać, fajnie jest z Wami zamienić dwa zdania. Ach, rozgaduję się. To było na tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.